Cześć, dzień dobry pany, słuchajcie, jest taki temat, on się ciągle przejawia na Facebooku, na naszych wszystkich stronach. To jest non-stop, ta sytuacja się powtarza. Początkujący zawsze piszą, co tu zrobić z tymi tłumikami, żeby one lepiej tam basowały, miały lepsze brzmienie i tak dalej. Słuchajcie, powiem wam taką rzecz, że basowe brzmienie tłumików zależy głównie od pojemności. Jeżeli ta pojemność jest mała, to nie będzie tak, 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 takiego brzmienia jak w dużej pojemności. To jest oczywista oczywistość, jak, jak mawia znany prezes, nie? Ale słuchajcie, jest coś takiego, że można, że można dokupić inne tłumiki niż te oryginalne, które będą miały lepsze brzmienie, czyli przede wszystkim głośniejsze, tak? <clears throat> I teraz słuchajcie, dlaczego to brzmienie głośniejsze jest lepsze? Ono jest po prostu lepsze dla ucha, ale główną jakby zasadą, dlaczego mamy te głośne brzmienie, to jest bezpieczeństwo jazdy. No dlaczego? Dlatego, że na przykład jak ja często gdzieś wyjeżdżam, robię długie trasy, wyjeżdżam z Warszawy, czy to jest lato, czy to jest jesień, czy tam deszcz pada i tak dalej, no są zajebiste korki na wylocie z miasta. I tak zwane trasy szybkiego ruchu, to są po prostu, no po prostu to wymyślił jakiś kurwa naprawdę jakiś, no nie wiem co to za oszołom, ale to po prostu no luks. Gość tak wymyślił to luksusowo, że naprawdę aż ręce opadają. To są takie trasy, że jedziesz trasą szybkiego ruchu, niby tam ci pokazuje, że to autostrada, nie? Trzy pasy ruchu, a tam kurczę jest co, co dwieście metrów są światła i przejście dla pieszych, nie? No i jak jedziesz w upale, no to już w ogóle jest przesrane, bo jedziesz tam w tej kurce, opatulony w tej kurce skórzanej, jedziesz dwieście metrów światła. Czekasz, znowu czekasz, przejedziesz znowu dwieście metrów światła i tak dalej. No to no, wiadomo, że to jest kiep-, kiepska jazda i tak dalej. A z reguły tak bywa, że jak y, chcę wyjechać z tego, z, od na, z naszego miasta gdzieś tam na południe czy gdzieś, no to jest tak, że za czym wybrnę z tej Warszawy, no to muszę zrobić ze dwadzieścia kilometrów przez te światła, przez te korki i tak dalej. No to wiadomo, że nie chcę stać w tych korkach, nie, nie chcę, chcę dojechać do świateł jako pierwszy. No więc sunę między samochody, tak? No więc jeżeli miałem, jeśli miałem te tłumiki oryginalne, no to one tam, to, to, te, te oryginalne tłumiki to były ciche, on to, to jest tak, brzmią jak, jak, jakbym jechał skuterem, tak? No więc ci, co jadą przede mną puszkami, oni tego nie słyszą. Oni nie wiedzą, że jadę za nimi. I oni popełniają takie fochy różne, że gość nawet nie patrzy w tylne lusterko, czy coś za nim jedzie, czy jedzie motocykl, czy samochód, tylko on jedzie i nagle łup po hamulcach, bo jemu tam coś się przy, przyśniło we łbie, że może nie wiem, że on może musi odebrać telefon, albo że on nie wie, czy będzie skręcał, albo nie wie, gdzie on jedzie i tak se jedzie, jedzie i nagle łup po hamulcach, tak? I można mu przypierdzielić w tył, no i wtedy kaplica jest, nie? No więc to jest bardzo niebezpieczne. No więc bezpieczne to są te głośne wydechy. Głośne wydechy, kiedy jedziesz z daleka i już goście po prostu wiedzą, że ty za nimi jedziesz i zaczynają się rozjeżdżać. Zaczynają się rozjeżdżać i wtedy suniesz między, między tymi samochodami, suniesz pierwszy do świateł. I to jest dosyć pozytywna rzecz. Nie po to masz motocykl, żeby stać w korkach, tak? No to jest fajna sprawa. Tylko że słuchajcie, ja, mnie to cały czas dziwi, no dlaczego wy tam wypisujecie, a to ja będę przewiercał, a to będę modyfikował, a i tak dalej, coś tam osiągnę z tego. Ludzie, no proszę was, kochani, no nic nie osiągniecie z tych tłumików oryginalnych, nic nie osiągniecie. No możecie, nie wiem, wiercić dziury z tyłu, z boku, gdziekolwiek, nic nie osiągniecie. To nie są tłumiki do modyfikacji. Te tłumiki już osiągnęły wszystko, co mogły osiągnąć. Nie da się z tego zmodyfikować. I tak jak mówiłem na wstępie, brzmienie zależy od yy, litrażu motocykla. Im większy litraż, tym lepszy, lepsze brzmienie. No, na sto dwudziestce piątce nie da się nic osiągnąć. Możecie, nie wiem, jak tam wiercić, robić te przeróbki i tak dalej. Te tłumiki po prostu już osiągnęły wszystko. Tu już nie ma jakby sensu modyfikacji i nie ma jakby polotu, żeby to zmodyfikować. I jak niektórzy z was tam piszą, że a tam, że się przewiercili, tam narobiliście dziur i tak dalej, to lepiej chodzi, lepiej, lepsze brzmienie, no naprawdę, to jest po prostu, nie wiem, to jest jakiś efekt placebo. I, i co wam mogę powiedzieć, jeżeli wy tam narobicie się, na, bo narobicie się przy tych tłumikach, nawywiercacie tych dziur, tam coś jeszcze powyjmujecie z tych tłumików, nic nie osiągniecie, nic nie osiągniecie, to jest tylko efekt placebo. Jedyne, co wy możecie osiągnąć, no to, tak powiem, może medycz-, używając jakiejś formuły medycznej, no to może perystat-, perystatycznie osiągniecie tak zwane pierdzenie jak po dziesięciu browarach. I nic więcej, nic nie osiągniecie. Naprawdę. To jest szkoda zachodu, po prostu to trzeba odkręcić, położyć na półce te tłumiki, bo W razie jak kupicie nowe, no to jak założycie nowe, no to potem trzeba będzie za, za, za jakiś czas zrobić przegląd, no to mogą wam nie przejść te głośne tłumiki, bo, bo może za dużo decybeli mają, chociaż mniej więcej te decybele to jakoś tam wchodzą jeszcze w ten zakres, że, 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 że jednak podbiją ten dowód, nie? Ale gdyby coś, no to zawsze możecie na moment zrobienia tego przeglądu możecie przerzucić te, te tłumiki. I naprawdę doradzam wam, nic nie róbcie, to się narobicie, to jest, to jest po prostu, naprawdę to jest makabra, no nic się nie da zrobić z tłumikami. Te tłumiki po prostu już osiągnęły to, co mogą osiągnąć, to to osiągnęły i tu nie warto nic y, angażować się w żadną pracę, w żadne rozwiercanie i tak dalej. Ja to mówię na własnym doświadczeniu, także wiem, o czym mówię. No i staram się pomóc innym, żeby nie robili tych samych głupot co ja, no bo ja po prostu się nie znałem, no to coś tam próbowałem uzyskać, a no to gówno, to się nic nie uzyska, to tylko robota niepotrzebna i tak dalej, nie? I, i efekt placebo, że nagle mi się wydaje, mówię, o kurczę, może lepiej to pracuje, to, to nie pracuje lepiej, naprawdę. To nie pracuje lepiej i y, ja wam zawsze y, tam napisałem na różnych forach i tam, prawda, na tych stronach, to zawsze doradzałem te tłumiki od tego Frankiego, żeby, żeby kupić. Słuchajcie, y, ja nie jestem żadnym rzecznikiem tego Frankiego, ani nie biorę tantiemów za reklamowanie jego. Ja po prostu wam chcę doradzić serdecznie te, te tłumiki od niego kupione na zamówienie. Ten gość, on ma niby w tym swoim sklepie, chyba chopi kropka p l to się nazywa, to on w tym sklepie ma jakby cały czas, że te tłumiki są na podorędziu, natomiast one nie są na podorędziu. One, one po prostu nie leżą na półce. On je na, robi na, na takie mm, konkretne zamówienie, ponieważ mu te tłumiki schodzą, a mu schodzą dlatego, że one są dobrej jakości. I to są tłumiki zrobione z nierdzewki, yy, obłożone miedzią, a potem na tą miedź jest jeszcze dana, dany chrom. Także to jest bardzo wysokiej jakości produkt i, i polecam. On kosztuje tam, nie wiem, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć czy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć plus D B Killery sto złotych. I polecam, polecam od niego kupić to i to są konkret, konkretne sprawy i, i naprawdę i to konkretnie brzmi, bo mm, ja wam coś powiem. No, jak zacząłem jeździć na tych tłumikach, to mi wszyscy z drogi ustępują, już z daleka dojeżdżam, gdzieś tam zaczyna się tamować ruch przy, przy jakichś światłach, no to już jak te samochody zaczynają zwalniać, już mi się z daleka rozjeżdżają i ja jadę, bo słuchajcie, bo jak Czasami jest tak, że z Warszawy jak gdzieś wyjechałem tam na południe, no to niestety, gdybym chciał stać w tych korkach, bo niby chopper to jest taki, powiedzmy, motocykl, że on nie powinien tam między tymi samochodami, on powinien sobie za samochodem tego, że to nie tam, przestańcie tam, nie, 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 no to nie jest aż taki, aż taki temat, żeby, żeby ten, żeby nie pojechać sobie między samochodami. Trzeba jechać między samochodami, jak jest upał, po co się w tej kurtce pocić i tak dalej, nie? Trzeba po prostu walić do przodu i tyle. I, i ja tak zawsze robię. I, i słuchajcie, zawsze w piątek, jak to jest lato, jest upał, to ja mniej więcej pokonuję dwadzieścia parę kilometrów w korkach między samochodami. I te tłumiki z daleka słychać. Owszem, one się mogą nie podobać. Jedni mówią, o kurczę, ale to pierdzi, ale to głośno, ale to. Może się to nie podobać. Ale to naprawdę jest dosyć bezpieczne, dlatego że te samochody zjeżdżają, one słyszą was z daleka, boją się, żeby tam nie obetrzeć lusterek, nie urwać i tak dalej. No więc oni po prostu się rozjeżdżają i macie pas wolny i, i śmiało suniecie naprzód. Także słuchajcie, ja was proszę, nie modyfikujcie tych tłumików, bo tu nie ma co zmodyfikować. Po prostu ten rezultat, jaki jest osiągnięty przez te oryginalne tłumiki, to to już jest koniec. Tu już nic nie osiągniecie. I pamiętajcie zawsze, brzmienie tłumika to jest, zależy od pojemności, a nie tam od jakichś tam innych dziwnych rzeczy. No jeżeli jest mała pojemność, to tam nic specjalnego nie osiągniecie. No. Nic nie osiągniecie. Trzeba kupić tylko puste wydechy i tak dalej. Można jeszcze z nich wybić katalizatory. Tak jak ja wybiłem katalizatory, to jeszcze bardziej takie basowe brzmienie się uzyska i tyle. A tak poza tym to nic nie osiągniecie. No i dobra, i słuchajcie, ja wam teraz spróbuję odpalić motocykl, pokażę wam, jakie to jest brzmienie od tego Frankiego, od tłumików. No na chwilę wam tylko pokażę, bo dlatego nie chcę tu za-, zaczadzić, tak? Bo, bo jest to garaż zamknięty, dobra. No i to jest takie brzmienie, myślę, że ono jest wystarczające i, i nie polecam już nic przerabiać. Naprawdę, to szkoda ro-, waszej roboty. No, narobicie się tego, napsujecie i tak dalej. Po co to psuć? Zdemontujcie te tłumiki, odłóżcie sobie gdzieś na półkę. W razie jakby trzeba było zrobić przegląd, a, a, a te puste wydechy by wam nie odebrali. No i tyle, no. To, to jest taka moja rada, no nie wiem, zrób, róbcie jak chcecie, no może ja się nie znam, nie wiem. Dobra, to tyle na razie, trzymajcie się, lewa w górę.